Ta kardioseksuologia to jest obszar, który mówi o tym, że kiedy będziemy modyfikować czynniki ryzyka chorób serca i naczyń, to uda nam się także zmodyfikować czynniki ryzyka zaburzeń erekcji. Zaburzenia erekcji mogą być pierwszym objawem miażdżycy tętnic, a miażdżyca tętnic jest związana z wystąpieniem czy nagromadzeniem różnych czynników ryzyka. Pacjent z cukrzycą to jest bardzo często pacjent, który ma podwyższone stężenie cholesterolu, który często jest otyły, który często dlatego zachorował na cukrzycę, że miał za dużo kilogramów, nieprawidłowo się odżywiał, zbyt mało się ruszał, a wtedy, kiedy te elementy wystąpiły, na przykład nadciśnienie tętnicze czy podwyższone stężenie cholesterolu, to nie leczył się zbyt skutecznie. W związku z tym, kiedy wcześniej będziemy rozmawiali o czynnikach ryzyka, zanim wystąpią objawy choroby serca, a mogą już występować zaburzenia erekcji, to mamy szansę uratować pacjenta przed wystąpieniem zawału serca czy udaru mózgu. Zaburzenia erekcji wyprzedzają o 2, 3, czasem 4 lata miażdżycę tętnic w innej lokalizacji. Rozmowa na tematy dysfunkcji seksualnych, zaburzeń erekcji jest bardzo trudna. Wielu pacjentów jej nie inicjuje, bo to jest ciągle temat tabu. Wielu lekarzy również nie porusza tego tematu. Dlatego warto o tym mówić, w jaki sposób rozmawiać z pacjentem, w jaki sposób namawiać go do tego, żeby odkrył się przez chwilę. Warto mówić o prewencji jeszcze wcześniej, o profilaktyce. Czyli jeśli rozmawiamy z młodymi ludźmi, którzy w tym obszarze nie mają w ogóle żadnych problemów. To są często 25-, 30-parolatkowie, którzy ważą trochę za dużo, którzy palą papierosy, którzy nie badają poziomu cholesterolu, którzy się nie ruszają, to z nimi należy rozmawiać o tym, że gdyby zmienili tryb życia, to może za 10 czy 15 lat unikną najpierw zaburzenia erekcji, a później zawału serca czy udaru mózgu. Prawdą jest, że niektóre leki mogą powodować wystąpienie zaburzeń funkcji seksualnych, ale tu jest zbyt dużo mitów w tym obszarze. Czyli rzeczywiście stare generacje leków powodowały zaburzenia erekcji. Nowoczesne leki, które wybieramy dla pacjentów, którzy mają kłopoty w tym obszarze, nie dość, że nie powodują tych zaburzeń erekcji, ale mogą także korygować niektóre nieprawidłowości poprzez wpływ na wysokość ciśnienia. To dotyczy na przykład inhibitorów konwertazy czy sartanów. Stare generacje beta-blokerów mogły powodować wystąpienie zaburzeń erekcji. Nowoczesne leki z tej grupy korygują tego typu zaburzenia. Podobnie jest bardzo wiele informacji na ten temat, że niektóre leki wpływające na stężenie cholesterolu również mogą pomagać. W związku z tym myślę, że warto te mity troszkę obalić, że to nie leki, ale choroby serca inaczej powodują zaburzenia erekcji, a nowoczesne leczenie może te procesy odwrócić i zahamować.